Aby dzielić się Ewangelią z innymi ludźmi. Bo ja wierzę w to, że to jest główna misja tak naprawdę dzisiejszego Kościoła, kiedy to mamy przykład w Piśmie Świętym, jak, jak Pan Jezus powoływał rybaków. Piotr siedział, prawda, łowił ryby, zarzucali sieci. Przyszedł Pan Jezus i powiedział: chodźcie za mną, a uczynię was rybaków ludzi. I ja wierzę, że to jest główny cel chrześcijaństwa, aby łowić ludzi, aby wyrywać ich z systemu, diabelskiego systemu. Bo dzisiaj to, co obserwujemy, to, co się dzieje w dzisiejszym świecie, to wiemy, że diabeł zbiera żniwo. Ale tak na dobrą sprawę, to my mamy być jako Kościół ludźmi, którzy są powołani do tego żniwa. I w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy byłem w Islandii, tak jak mówię już po różnych wzlotach i upadkach z Panem Bogiem, ja do Islandii pojechałem do pracy, ja w ogóle tam nie myślałem o jakimś ewangelizowaniu, o zakładaniu kościoła, y, wspólnoty, o głoszeniu Ewangelii. Ja tam pojechałem do pracy, ale miałem bardzo dużo czasu na różne przemyślenia, do, dokąd zmierza moje życie. Narodziłem się na nowo, ale tak naprawdę nie wiem, jak żyć z Panem Bogiem, prawda? I ja zacząłem się modlić. I to był czas, kiedy ja miałem do tego przestrzeń, bo byłem mój pokój, w którym mieszkałem, ja i Pan Bóg. I zacząłem zwracać się do Pana Boga. Panie Boże, narodziłem się na nowo, ale dalej grzech jest w moim życiu. Wiem, że Ty chcesz, żebym ja w tym grzechu nie trwał, ale to mnie zniewala. I ja coś wam powiem. Kiedy ja doszedłem do miejsca, gdzie ja powiedziałem temu koniec, nie chcę więcej żyć w grzechu, nie chcę żyć więcej w pornografii, Panie Boże, zabierz to ode mnie. Ja poczułem się, jakby w jednym momencie Bóg zabrał ogromny ciężar z, z mojego w ogóle serca i ja poczułem, jak niesamowita wolność przychodzi do mojego życia. W jednym momencie Bóg zabrał ode mnie te wszystkie zniewolenia.